Cześć, jestem Poukładany Stefan. Niedawno miałem 10. urodziny. Z tej okazji dostałem zestaw Skórkościec z LEGO Fortnite. Dzisiaj chciałbym go z wami zbudować i o nim wam opowiedzieć. Zaczynajmy!
Tak wygląda gotowy skórkościec. Teraz Wam o nim opowiem. To jest skin z Fortnite'a i można go kupić razem z innymi skinami halloweenowymi. W prawej ręce trzyma wyrzutnię różnych kolorów, a w lewej ręce trzyma bananowy kilof. W połowie jest bananem, a w połowie szkieletem bananem. Po swojej szkieletowej stronie ma kawałek jelita. Z tyłu ma taką naklejkę, a niżej ma plecak z bananami. Jest też mała płytka z napisem LEGO Fortnite Pillybone. Ten model bardzo mi się podoba i będzie się ładnie prezentował na szafce. Wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!